Noże ogrodnicze należą do narzędzi o wszechstronnym zastosowaniu. Przy ich pomocy możemy usuwać chwasty, usuwać zaschłe kwiatostany, przecinać pędy, a nawet szczepić rośliny. Metoda okulizacji. Co powinniśmy wiedzieć, zanim podejmiemy decyzję o zakupie noży ogrodniczych? Jak wybrać wysokiej jakości noże? Nóż ogrodniczy do usuwania chwastów. Jednym z popularniejszych noży ogrodniczych jest nóż do usuwania chwastów. Został on zaprojektowany w taki sposób, żeby pomóc nam usuwać nawet najtwardsze chwasty, nie naruszając przy tym innych roślin. Jego użycie jest bardzo proste. Wystarczy, że wsuniemy nóż pod podstawę chwastu, a następnie go wyciągniemy. Nóż wykonany jest z wysokogatunkowej stali nierdzewnej, która posiada zwiększoną odporność na uszkodzenia mechaniczne i niszczące działanie wilgoci. Scyzoryk. Scyzoryk to niewielkie, wielofunkcyjne narzędzie, które przyda się zarówno amatorom, jak i profesjonalnym ogrodnikom. Scyzoryk posiada różnej wielkości ostrza, śrubokręt, niewielką piłę, otwieracz do puszek czy korkociąg. W ogrodzie może on służyć do usuwania przekwitłych kwiatostanów, ścinania niezbyt grubych pędów, usuwania chwastów. W sprzedaży dostępne są między innymi scyzoryki, których rączki są poryte drewnem lub tworzywami sztucznymi. Ich ostrza są zazwyczaj wykonane ze stali nierdzewnej lub stali węglowej. Nóż ogrodowy, okulizak. Nóż ogrodowy okulizak został stworzony z myślą o szczepieniu drzew lub krzewów ozdobnych, metodą oczkowania, okulizacja. Okulizacja polega na przeszczepieniu pąka liściowego, oczka, które pochodzi z rośliny szlachetnej odmiany na przygotowany pęd podkładki. Noże tego typu posiadają uchwyty wykonane z drewna lub tworzyw sztucznych i stalowe ostrza. Uniwersalny nóż ogrodowy. Uniwersalny wielofunkcyjny nóż ogrodowy to narzędzie, które doświadczeni ogrodnicy zawsze mają przy sobie. Posiada on wiele zalet. Przede wszystkim jest bardzo lekki. Kształt jego ostrza pozwala nam na precyzyjną pracę. Starannie wyprofilowana rękojeść sprawia, że manewrowanie nożem jest wyjątkowo proste. Rękojeść noża zazwyczaj wykonana jest z antypoślizgowych tworzyw sztucznych. Jak wybrać dobry nóż ogrodniczy? Zakup wysokiej jakości noży ogrodniczych powinien być dobrze przemyślany, dzięki czemu unikniemy zbędnych wydatków. Przede wszystkim należy się zastanowić, do jakich prac będziemy je najczęściej wykorzystywać. Jeżeli nasze oczekiwania nie są sprecyzowane, najlepiej jest wybrać nóż uniwersalny lub scyzoryk. Koniecznie zwróćmy uwagę na to, z jakich materiałów wykonany jest nóż. Idealnie byłoby, gdyby jego rękojeść wykonana była z antypoślizgowych tworzyw sztucznych. Możemy wybrać również noże z drewnianymi rękojeściami, jednak musimy mieć świadomość, że będą one wymagały impregnacji. Ostrze noża musi być twarde i solidne. W przypadku profesjonalnych noży ogrodniczych jest wykonane zazwyczaj z wysokogatunkowej stali szlachetnej lub stali węglowej. Stal jest materiałem odpornym na niszczące działanie wilgoci, a także na uszkodzenia mechaniczne, o które nie trudno w przypadku prac ogrodniczych. Zwróćmy uwagę na kształt ostrza. Jeżeli jest ono ostro zakończone, pozwoli nam na wykonywanie precyzyjnych prac ogrodowych i nie tylko. Pamiętajmy, że nóż ogrodniczy musi być dostosowany do potrzeb konkretnej osoby. Idealnie byłoby, gdybyśmy mogli go wypróbować przed zakupem. Wybierajmy noże lekkie i dobrze wyprofilowane, które umożliwią nam wykonywanie nawet wielogodzinnych prac ogrodniczych bez uczucia zmęczenia i kontuzji.